Transfer Mariusza Fornalczyka do Widzewa Łódź pobił dwa rekordy. Był to wówczas najdroższy zakup w historii klubu z włókienniczego miasta, do tego była to najwyższa sprzedaż w historii Korony Kielce. Ile Widzew zapłacił za Fornalczyka? 1,5 miliona euro. Do tego dochodzi jeszcze wysoka pensja 22-latka. Według informacji Szymona Janczyka z Weszło, skrzydłowy w Łodzi może inkasować nawet 40 tysięcy euro miesięcznie. Gigantyczne jak na polskie warunki pieniądze. Dlaczego w Łodzi postanowiono zainwestować tak duże środki w młodego piłkarza, który na boiskach Ekstraklasy nigdy nie generował jakichś wielkich liczb? O Fornalczyku zrobiło się bardzo głośno ponad rok temu, po meczu reprezentacji Polski U21 z reprezentacją Niemiec U21. Wtedy to Fornalczyk przeprowadził efektowny rajd, po którym zdobył gola na 3-3. Niektórzy już wtedy widzieli go w dorosłej reprezentacji. Gdyby nie młodzieżowe Mistrzostwa Europy, to możliwe, że byłby dziś w reprezentacji. Może byłaby podmianka ze mną. Myślałem nawet o tym, tak symbolicznie. Mam z nim mega dobre relacje, rozmawiamy, bardzo mu kibicuję, robiłem wszystko, żeby mu pomóc. Żałuję, że wyjechał z Pogoni, ale cieszę się, jak się rozwija. Ma gaz, ciężko pracuje na treningach, nigdy nie odpuszcza. Mówił o młodym skrzydłowym Kamil Grosicki i dodawał: myślę, że będzie to jeden z najważniejszych skrzydłowych, który będzie stanowił o sile reprezentacji. Te wypowiedzi nie zestarzały się jednak dobrze. Mamy początek grudnia, a Fornalczyk w barwach Widzewa głównie rozczarowuje. W 16 meczach Ekstraklasy zaliczył zaledwie jedną asystę, co jest dorobkiem mizernym, wręcz szokująco słabym. To dla porównania 15 lat starszy Grosicki w 17 meczach tego sezonu strzelił 6 goli i dorzucił 4 asysty. Jak na razie to nie zanosi się na to, żeby Fornalczyk miał zostać nową gwiazdą reprezentacji Polski. Daleko mu do tego. Nie jest to niestety wynik moich marzeń. Czasami zagram dobrą piłkę i nie zdobędziemy z tego bramki, ale zdaję sobie też sprawę, że czasami podejmuję gorsze decyzje. Wiem jednak, że liczby przyjdą, bo z meczu na mecz może nie do końca to widać, ale czuję się lepiej, więc mam nadzieję, że te liczby, które są ode mnie wymagane i których ja od siebie też sam wymagam, przyjdą już niebawem. Mówił 22-latek na początku listopada. Niestety, mamy początek grudnia, a liczby wciąż nie przyszły. Kajetan Szmyt. O tym chłopaku zrobiło się głośno, gdy zaczął wykręcać naprawdę niezłe liczby w Warcie Poznań. W 84 występach strzelił 10 goli i do tego dołożył 9 asyst. To lepsze liczby niż miał wspominany przed chwilą Fornalczyk w Koronie i Pogoni łącznie. Nic więc dziwnego, że młodym utalentowanym szybko zaczęli interesować się ci najwięksi i najbogatsi w Ekstraklasie, jak chociażby Legia, Lech, Jagiellonia czy Cracovia. Ostatecznie młody piłkarz trafił zaledwie do Zagłębia Lubin. Dlaczego? O tym, jak wyglądały negocjacje ze Szmytem i jego przedstawicielami, opowiedział na kanale Bolownia dyrektor sportowy Jagiellonii Łukasz Masłowski. Braliśmy go pod uwagę jako transfer potencjalny do klubu. Oczekiwania samego piłkarza i ludzi, którzy go reprezentują, były nieadekwatne w naszej ocenie. My jako Jagiellonia zweryfikowaliśmy, że te oczekiwania nie są adekwatne do tego, w jakim momencie kariery się znajduje. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że Kajetan Szmyt, który jest na początku swojej kariery piłkarskiej spadający z ekstraklasy z Wartą Poznań, wchodzi do szatni i będzie zarabiał więcej od kapitana, który jest 10 lat w klubie, był na Mistrzostwach Europy. Nasza propozycja była dla Kajtka niesatysfakcjonująca. No to skończyło się tak, że Kajtek trafił do Lubina, w którym zapewne liczyli na to, że chłopak się rozwinie, wypromuje, no i odejdzie za kilka ładnych milionów euro, a tu niespodzianka. Szmyt w barwach miedziowych nie potrafi wejść na poziom, który prezentował w Warcie Poznań. Na Dolnym Śląsku skrzydłowy ma zaledwie przebłyski. Nie jest w stanie ustabilizować swojej formy. Były też oczywiście problemy zdrowotne. Do tej pory w 37 występach strzelił 3 gole i zaliczył 4 asysty. Jeśli Kajetan Szmyt będzie chciał zimą lub latem zmienić klub, a sporo na to wskazuje, to takimi występami na pewno sobie nie pomaga. Beznadziejny mecz, napisał na X-ie dziennikarz Filip Trokielewicz po tym, jak Zagłębie przegrało aż 1-5 z Pogonią Szczecin. Podobno w kontrakcie 23-latka jest zawarta klauzula wykupu na poziomie 800 tysięcy euro. Tylko kto tyle za niego zapłaci? Sezony 2022-2023 i 2023-2024 były bardzo mocne w wykonaniu Michała Rakoczego. Utalentowany zawodnik Cracovii grał, strzelał, asystował. Wydawało się, że ta jego kariera nabiera tempa. Od razu pojawiły się głosy o powołaniu do reprezentacji Polski, a sam piłkarz otwarcie, głośno opowiadał o swoich planach transferowych. Włochy? Docelowo najbardziej chciałbym tam trafić. Ciekawa jest też Liga Holenderska. Serie A i Eredivisie to ligi piłkarskie, w których jest więcej miejsca, więcej gry w piłkę. To dobre miejsca na pierwszy krok. Psychicznie i mentalnie jestem mocny, wiem, że dam sobie radę. Ostatecznie Rakoczy nie wylądował w Serie A ani Eredivisie, a w drugiej lidze tureckiej. Został wypożyczony do Ankaragucu, w którym w 16 występach strzelił zaledwie jednego gola. Następnie wrócił do Cracovii, w której prawie nie gra. Myślę, że Michał mógł być rozczarowany, że Cracovia go nie puściła, gdy był w piku sprzedażowym i przychodziły oferty na poziomie 2 milionów z MLS i Holandii. Profesor Filipiak rzucił hasło, że zacznie rozmowę od 5 milionów. To było nierealne. Dziś wartość polskiego piłkarza ligowego, poza wyjątkowymi przypadkami, to nie jest 5 milionów. Tam został popełniony błąd, ale nie przez nas czy Michała, tylko przez Cracovię. 2 lata później wypchnęli go do Turcji na wypożyczenie do drugiej ligi. Jego kariera nie poszła w odpowiednim kierunku.
Bo Cracovia nie sprzedała go w piku. To była praprzyczyna problemów, opowiadał u Tomasza Ćwiąkały agent piłkarski Maciej Zieliński. W obecnym sezonie Rakoczy w barwach krakowskiego klubu wystąpił w zaledwie 3 meczach. Na boisku spędził tylko 59 minut. Dominik Marczuk miał świetny sezon 2023-2024. W 34 występach strzelił 6 goli i dołożył do tego aż 13 asyst, a Jagiellonia zdobyła wtedy Mistrzostwo Polski. Następnie za 1,5 miliona euro ruszył na podbój MLS. To miał być tylko przystanek w karierze utalentowanego zawodnika. Wiadomo, najpierw MLS, a potem jedna z topowych lig w Europie. Wydaje mi się, że włoska. Na pewno chcę jednak każdą decyzję podjąć z głową, zastanowić się wiele razy, wypisać sobie plusy i minusy. Gdzieś ta moja kariera od trzeciej ligi po drugą ligę i po ekstraklasę fajnie się toczy, krok po kroku. Nie chciałbym iść od razu na głęboką wodę, tylko podejmować decyzję z chłodną głową, opowiadał sam zawodnik. Na boiskach MLS Marczuk jednak został brutalnie zweryfikowany. Nie odgrywał kluczowej roli ani w Realu Salt Lake City, ani w FC Cincinnati, do którego trafił na wypożyczenie. W barwach tego pierwszego łącznie 31 występów, 2 gole i 4 asysty, a w tym drugim zaledwie 5 występów. Teraz czeka go powrót z wypożyczenia właśnie do Salt Lake City, ale z grą tam może wcale nie być tak łatwo. Czyżbyśmy za chwilę mieli oglądać Marczuka biegającego ponownie po boiskach Ekstraklasy? Przypomnę tylko, że on ma za sobą debiut w reprezentacji Polski. Strzelił gola w przegranym 1-5 meczu z Portugalią. Pamiętacie to w ogóle jeszcze? Inni utalentowani, o których było bardzo głośno, było wokół nich sporo szumu, a teraz jest całkowicie cicho? 19-letni Dariusz Stalmach, który był nazywany polskim Sandro Tonalim, grywa sporadycznie w ostatniej drużynie drugiej Bundesligi Magdeburgu. W tym sezonie 7 występów i tylko 223 minuty spędzone na boisku. Maxi Oyedele po zaledwie jednym sezonie spędzonym w Legii ruszył na podbój ligę. Zderzenie z wymaganiami Strasburga okazało się jednak bardzo brutalne. Do tej pory Oyedele rozegrał zaledwie 23 minuty w eliminacjach do Ligi Konferencji. W lidze nawet nie zdołał zadebiutować, do tego doszły jeszcze problemy zdrowotne. Jego poziom okazał się rozczarowujący w trakcie przygotowań do sezonu. Podobał mi się sam pomysł sprowadzenia go do klubu, uważałem, że może pasować do zespołu Liama Roseniora. Może nie w pierwszoplanowej roli, lecz na początek jako zmiennik. Jego pierwsze występy w sparingach były jednak beznadziejne. Miał duży problem z nadążaniem za tempem gry, rytmem meczu. Podobnie wyglądało to na treningach. W Racingu poziom jest wysoki i wyrównany, więc naprawdę łatwo wypaść z obiegu. Powiedział na łamach Weszło dziennikarz L'Equipe o sytuacji nieciekawej Maxiego Oyedele. A o polskim Messim Mateuszu Musiałowskim już nie raz i nie dwa wspominałem. On ugrzązł na Cyprze. W tym sezonie zaledwie 3 występy i 1 gol. W lidze nie grał od sierpnia do grudnia. Siedział na ławce albo był poza kadrą. Jak widać, Henning Berg nie jest wielkim zwolennikiem talentu Musiałowskiego.